Jeździmy.
Dobry.
Lecą sekundy? Jadę.
Dzień dobry, witam wszystkich, ja jestem Wiktor. Wiem, dawno mnie nie było na tym kanale, ale ja już jestem, już powracam, już spróbujemy coś nagrać. Właśnie jedziemy, słuchajcie, do Wisły na Skolnity, praktycznie zakończenie sezonu. Zamknęli nam cmentarze, to miejmy nadzieję, że nas dzisiaj odpukać w niemalowane drewno nie pochowają. <laughs> No i co więcej? Lecimy.
Jedź.
Wisła przywitała nas w sumie nie taką do końca jak na listopad przystało pogodą, bo nie lało, nawet przedzierało się troszeczkę słońce, było całkiem ciepło, czyli po prostu idealnie na rower.
A,
Powiem wam, że ten brak możliwości, jak i w ogóle brak jeżdżenia przeze mnie przez ostatni miesiąc trochę dał mi się we znaki, bo te pierwsze przejazdy, jak widać, naprawdę, naprawdę nie mogłem złapać tego odpowiedniego flow.
kurde. Powinienem lecieć. <clears throat>
Uff. No to niezły wariat. No. Wracam do nagrywania po miesiącu przerwy. Kaktus. Kuźwa. Aaaa! Jeździmy. Z takimi małolatami. A za chwilę średnia wieku się podwyższy, nie?
To jest.
No.
O jakieś 20 lat.
Lecimy, nie śpimy. Aaaa. Ładne mam zęby. Trasa trudna. Co to znaczy trudna? No zobaczymy. Targamy. Po kilku przejazdach stwierdziliśmy, że to już najwyższy czas na czerwoną strzałę, no i co? No i polecieliśmy, ogarnęliśmy, no i zobaczcie, jak nam poszło. No a potem oczywiście przyszedł czas na czerwoną strzałę top to bottom, czyli z samej góry na sam dół, bez żadnego przystanku. Także zostawmy to może w formie raw, żebyście tak weszli w większą interakcję ze mną jadącym po tej świetnej trasie.
Tutaj w tym momencie troszeczkę zwolniłem i nie poleciałem tego Sharkfina, bo troszeczkę się bałem, że dojadę tam panów, którzy jechali przede mną i nie polecę ostatniej hopy, także no tak po prostu to wyszło.
O! I co chłopaki, co powiecie? Jak jechałem? Jak szło?
Cisnąć ognia jak Szczepan, Jak Szczepan.
Jak Szczepan, nie? Cisłem. No pojebany, nie? <laughs> Kaktus. No co było?
No, jak się skacze dużą hopę, to drugiego gapa, tego największego. I się skacze i się wjeżdża w las w prawo, to tam jest korzeń i wybitka z korzenia w lądowanie w prawo.
No.
Chciałem tak zrobić, wybić się, wylądować, strzeliłem kołem
W ten korzeń?
w korzeń, przeleciałem przez kierownicę, walnąłem głową, przyryłem głową o kamienie i rower mi na głowę jeszcze spadł.
I jak głową na las.
Ej, dobry zawodnik, skoczył Bonera.
Brawo, brawo. Dobrze poszło, brawo.
No, dzięki.
Niczym Szczepan.
Piona.
Okej,
Teraz następuje wymiana. Ja jadę polską firmą patriotyczną Cross. Wiktor tak, Wiktor pojedzie tym. Drugi Wiktor pojedzie tym. Tak to wygląda. Tutaj taka maneta taka średnia, ale okej. Sztyca zapowietrzona, ale ważne, że zawiecha działa. Lecimy niebieską. Dzień dobry, listopadowa recenzja oscypków. Sprawdzamy, jak to smakuje. Chwileczkę tego. Okej, a chwila. Pomidorek. Okej, sałata. Też okej. Polecam. O kurde, ty, ale było. <laughs>
Wow! Okej.
No ale będzie do filmu, he.
Dobra, lecimy.
Dawaj, dawaj. Ciśniesz ogniem? Dawaj, dawaj, no kurwa.
Numer 2.
Ale ja już takie mówię, nie, to jest ten punkt, jak poleci, nie?
Leć, Adam! <laughs> Łohoho! Przerzutka mi strzeliła! W najgorszym momencie! No dobra. Chciałem dopedałować i mi się <laughs> przerzutka zmieniła. A, no tu też tego nie wiem. Co chłopaki powiecie po tym festiwalu niedolotów, flatów, rozwalonych szczenek, poszytych ryjów, prawda Wiktor? Tak było? No.
Tak było.
Co powiecie? Ale ciśliście ogniem?
Ogień w szopie był.
Jak Szczepan.
Ogień w szopie. Jak Szczepan, nie?
Jak Szczepan, nie? Jak Szczepan szedł.
Ogniem, ogniem cisnęli.
Tak? Tak.
My też cisnęliśmy ogniem.
Tak, tak, na tej tu czerwonej harpagońskiej trasie. Szybka recenzja w porównaniu do innych niebieskich tras w Beskidach, to ja bym powiedział, że niebieska fala jest tak, drugie, trzecie miejsce przeplata się z hip-hopami w Szczyrku, a czerwona strzała to jest stan umysłu i to jest chyba najlepsza trasa.
Czerwona strzała najlepsza.
Tak jest, tak. To także ja dziękuję wszystkim za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że nie za miesiąc. Na razie. Cześć.